Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus i w dzisiejszym materiale omówimy sobie troszeczkę o tym, jak za darmo zdobyć komiksowy skin Batmana oraz Harley Quinn całkowicie za darmo. Ale jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu to bardzo bym Ciebie prosił o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, tak aby podbić statystyki tego filmu, oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął Cię żaden news na tym kanale. Ja już Wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Tak więc dawno, dawno temu mogliśmy kupić kartę z kodem na zbierak Minty w stacjonarnym sklepie w Niemczech. Epic Games już 24 kwietnia 2021 roku wypuści komiksy z DC. A dokładniej korporacji Fortnite i DC. Komiksów będzie 6 części. W każdym komiksie będzie kod na inną nagrodę. Wiemy, że w pierwszym komiksie będzie kod na skin Harley Quinn z komiksów Batmana. W komiksach od 2 do 5 będą nagrody typu zbierak, plecak lub malowanie. Jednak po zakupieniu wszystkich komiksów łącznie z szóstym otrzymamy skin potężnego Batmana w zbroi punktu zerowego z Fortnite. Ja najbardziej się cieszę z Harley Quinn, a wy? Komiksy te będą dostępne we Włoszech, Hiszpanii, Francji oraz Niemczech za 5 euro, czyli w przeliczeniu na złotówki będzie to około 20 zł. Ja osobiście będę posiadał skórkę Harley Quinn z pierwszego komiksu, ponieważ mój kolega z Niemczech mi kupi. Jeżeli to oglądasz, to Cię bardzo gorąco pozdrawiam. Jeszcze tutaj wspomnę, że 2 lata temu w Fortnite mogliśmy kupić skórkę Batmana w jego zestawie. Możliwe jest to, że ten wyczekiwany pakiet przez wielu graczy do nas powróci. Jeżeli chodzi o zwykłą skórkę Harley Quinn, to pojawia się ona mniej więcej raz na dwa razy w roku. Ale tutaj powiem, że skórka nie będzie edycją, a nowym oddzielnym skinem. Nie inaczej będzie z Batmanem w zbroi punktu zerowego. Skiny te będą prawie że za darmo, ponieważ będą one kosztowały niecałe 20 zł. Komiksy te, tak jak wcześniej wspomniałem, nie będą dostępne w Polsce, ale nie martwcie się, ponieważ będą one na stronach typu Allegro lub OLX. Będziecie mogli je tam kupić wraz z kodem, pewnie za 30 zł. Kiedyś, gdy Batman przybył do Fortnite'a, przemienił on Tilted Towers w swoje miasteczko na około 2 tygodnie. Kto wie, czy na całej naszej mapie w tym czasie nie zapadnie mrok i czy nie przemieni on słonych wież. Po pewnym czasie te przedmioty trafią do sklepu z przedmiotami za fałdolce. Jeszcze z tego miejsca chciałbym Was poinformować, że przez najbliższy miesiąc odcinki mogą się pojawiać co 2 dni. Ze względu na to, że chciałbym, aby moje odcinki wyglądały znacznie lepiej. I zarazem zajęłoby mi to za dużo czasu i najzwyczajniej w świecie mógłbym się nie wyrobić. Jednak będę dokonywał wszelkich starań, aby publikować te filmy jak najczęściej i regularnie. I to byłby już koniec tego odcinka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli doceniasz moją twórczość. Prosiłbym Cię o zasubskrybowanie tego kanału, tak aby nie ominął Cię żaden news na tym kanale. Ja już Wam nie zabieram więcej czasu i trzymajcie się. Elo!
Siemka widzowie, jeszcze chciałem z wami zamienić dwa słowa, mianowicie w dzisiejszym odcinku bardziej omówiłem sobie Harley Quinn, a w jutrzejszym odcinku, tak wiem, mały spoiler, jutro będzie bardziej o Batmanie. Jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się, siema.